Ja. Ostyrdak. Jestem cygan, na karku mam pały. Policja szuka mnie, nie dam się złapać. Drilluję nocą, życie to mój plan, a ty jesteś tylko cwerem, stary. Tu nie masz z nami szans. Jestem na mieście, mówią, że mnie szukają. Zgaszę im światło i niech lepiej spierdalają. Ale cygan łapie jakiegoś cwera za kark, ale nie ma tu prawa do napierdalania nas, bo wpierdol i tak czeka was. W kieszeni mam hajs, policja goni nas. Jak gaszę światło, nie widać nas. Mówię: cygan, nie odpierdalaj, bo tu nie ma miejsca dla innych kapusi. Na blokach mówią plec cyganami, ale zamiast odpowiedzieć słowami, walę im sierpowego na pysk, ale i tak jestem bossem, bo policja szuka mnie, ale ja i tak mam wyjebane w nich, niech spierdalają na drzewo, bo wpierdol czeka ich. Nie dorobią nas, bo mam w sobie zbyt wiele. To moje miasto, to moje życie. Jestem cyganem, na karku mam pały. Szukają mnie cały czas, nie dam się złapać, chyba że się rozpierdoli na mnie mój własny brat. Rucham kurwy nocą i ćpam, życie to mój plan, a ty jesteś tylko cwerem, stary, bo nie macie z nami szans. Chodzę na bit, jakbym miał broń w ręku. Policja nie wie, gdzie jestem, bo się ukrywam w miejscach, gdzie w tym mieście nie ma dla innych miejsca. Zawsze czuję puls, zawsze wiem, kiedy mam wchodzić, bo na każdej ulicy mam swoich, a każdy z nich wie, co to znaczy konfidenta. Czeka karta, czeka kara. Drill to moje życie, ulice to mój dom. Gdziekolwiek bym był, wiem, że zrobię to, bo to mój flow. Cygan w akcji, nie ma czasu na ucieczkę. Znajdę cię nawet w najgorszych miejscach i cię rozjebie. Jestem cyganem, na karku mam pały. Szukają mnie cały czas, nie dam się złapać, chyba że mnie rozpierdoli mój własny rap. Drilluję nocą, życie to mój plan, a ty jesteś tylko cwerem, stary, bo nie gonicie nas. Rucham całą noc, bo życie to mój plan. Produkcja Harnas i mlodavixaa. Produkcja Harnas i mlodavixaa. Ja. Produkcja Harnas i mlodavixaa. Policja Harnas i mlodavixaa.